Witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmie na kanale z Genshin Impact. Dzisiaj, jak widzicie, jestem na alcie. O dziwo nie jest tu Lyney, ale jest tutaj Wanderer. No i zabiorę was chyba do Imaginarium Theater, bo no tak by wypadało. Zrobiłem go już na mainie, na alcie też go zrobię. O dziwo miałem wystarczającą ilość postaci, żeby go aktywować, tak ciekawostka. Szczerze nawet nie wiedziałem, że mi się to uda go odpalić za pierwszym razem. Myślałem, że będę musiał coś dobudowywać. Szczerze? C6 Lyney. Auto przechodzenie. Być może. Mógłbym tak to nazwać, jakbym chciał. Trochę źle zagrane. On się rewajwuje. Ale szczerze to... <laughs> Szczerze to Lyney jest giga silny. Chwila, akt szósty, ostatni. Czy ja nie mam wystarczająco postaci, odpaliłem normal mode'a? Patrzcie, włączyłem to dawno temu. Chwila. Rajdenka, <laughs> C2. Ale ten charakter limit reached. Heizou wypadł. Okej, dobra. To przepraszam w takim razie. Pomyłka musiała zajść niezła tutaj z mojej strony, że miałem odpalony niższy tier. Od początku mogę wziąć sobie ten postać. O, Jean mogę sobie od razu zużyć, to będzie, myślę, dobra opcja.
We may leave at any time.
Okej. Dobra, no i co? Walka pierwsza. Trigger Swirl, okej, to może się udać. Swirl aktywować, dobra, cyk, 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 cyk. Zużywanie Jean przede wszystkim priorytetuje tutaj. Wanderer jest mój, także jest trochę lepszy niż mógł być, gdyby nie był mój.
Repeats its course.
Bo ten trialowy Wanderer, to nie powiem, jest o wiele gorszy, nie? Pod tym względem. To muszę przyznać. A ten mój to coś tam jednak jeszcze uderza tych przeciwników.
I swear by my sword.
Dobra. Jazda. To 16k. Dobra. Dlatego się zdziwiłem, że mam 6 aktów, bo tam Liniego miałem oszczędzić na później, nie? I dość mało postaci było. No ja liczę na zmiany tego teatru, nie? No bo to, co jest w obecnej formie, no to jest, no, kategoria XD, nie? To, co jest w obecnej formie, to jest kategoria XD, no i Dla graczy takich jak ja to się samo przechodzi. Dla graczy, którzy są casualowi, w ogóle tego nie mogą odpalić nawet. Przede wszystkim chyba najbardziej mnie chyba drażni to, że dla Whaley nic nie ma, nie? W sensie dlaczego mnie to drażni? Bo Whale zazwyczaj robią śmieszny content, który można oglądać, co nie? W momencie, w którym nie ma nic dla Whaley, no to jest trochę lipa, ponieważ gdy nie ma nic dla Whaley, no to Whale nie mają co robić i Whale nie płacą Hoyo, a to jest Hoyo problem ogólnie, nie mój, nie? Nie żeby coś, ale myślę coś, czego by szukali. Więc ja się dziwię, bo mi się miło ogląda Whale'owy content, kiedy Whale może pokazać swoje umiejętności, tutaj umiejętności portfela, nie? No a tutaj w obecnym teatrze, no Whale to przychodzą w 8 sekund, no to... No nie wiem. To jest coś, co aż tak bardzo chcę oglądać, nie? Jednak.
Midnight Phantasmagoria!
Nie mam konstelacji na Wandererze, więc mogę, że tak powiem, tak sobie kopniaka użyć losowo. No i ten teatr ma jakby prosto linijny sposób przechodzenia. Czyli odpalasz sobie na początku grasz Wandererem, potem grasz Clorinde,
By Ruin. Have fun with this gift.
potem grasz innymi postaciami, wypożyczoną bądź swoim DPS-em. No i Arlecchino grasz na końcu, nie? Także taki to tryb jest, nie?
Unsightly insects!
Dobra. Najwyższy poziom teatru. Odrzucanie kulki. No bo od tego. Wanderer spalony, Fischl coś tam robiła. Chevreuse! Uuu, overload, pod Clorinde. No, no, no. No, no, no. Champion Select. Champion Invite. What? Nie, no to jest lepsze, to jest. Tańsze. Anemo. Traveler.
There's still a long road ahead.
Polecam wybieranie w ogóle słabszych postaci na początku, nie?
Right? Let's head off.
Ogólnie polecam wybieranie postaci, nie? Dobra, Bosik. Bosik do zbicia Clorinde. Clorinde z szefu. W ogóle wyszło lepsze świat. Słońce wyszło, to przepraszam, jak będę prześwietlony trochę. Dobra, czyli tu mam Clorinde, Chevreuse, Fischl, Diluc, żeby mieć mono. Mhm. Dobra.
Oz for you asked for it. Stop right.
Diluc jest słaby. To nie.
As you wish, me.
Dobra, lecę. Toma by tu w sumie mógł być, nie? Teraz myślę. Ale trudno, no nie mam Tomy. Że muszę żyć bez Tomasza, nie? Oj, to...
Okej, no coś to zbija, ale no, czasu nie będę mieć. Nie będzie ekstra gwiazdki.
By royal decree.
Czy jest mi szkoda? No nie. Nie jest mi szkoda w żadnym wypadku.
Loaded.
Pod tym względem. Bo mówię, ja to w sumie przechodzę. Jakbym chciał się starać na jakieś najwyższe wyniki, to myślę, na mainie mam zdecydowanie więcej możliwości, nie?
Justice will
Robienia właśnie pod wyzwanie czegoś.
I summon thee. Final warning.
A tutaj to sobie tak przejść, żeby przejść, no i mówię, no głównie primo focus, myślę, tutaj jest najważniejszy pod tym, żeby sobie zbierać te primo w mniejszym bądź większym spokoju. Okej.
Oz, reveal thy.
A może mi się nawet uda? 2 sekundy.
Ready.
Nie. Zabrakło, minimalnie zabrakło. Minimalnie zabrakło, no. Za dużo switchowania na Diluka, który nie był zbyt useful. Ach, do przeżycia. Mówię, no te gwiazdki nic nie dają, no i jest Raidenka. Ulala. Jakby Raidenka była wcześniej, to byłoby dobrze.
You want me on your team?
Zapraszanie, powiększanie, o, darmowe. To trzeba uważać, żeby brać. Restores one vigor to one random character. Okej. To się przydaje. No i za darmo, nie? Okej, trudny defense. Za więcej punktów. To wiecie co? To nie robimy tego po prostu. Robimy łatwe, żeby odbierać primogemy, tak? Robimy łatwe, żeby odbierać primogemy. Zużywanie słabszych postaci najpierw. Okej. Minuta jeszcze, no. A... Nie, za bardzo zandomalizowałem to, nie?
Drop your weapons. Justice will Loaded.
Za bardzo, za bardzo, no.
Verdict is?
Okej, na 16%. Czy ja to utrzymam?
Time to testify.
10 sekund.
Ready.
No. Zostawcie to. Zepsuli. No nie, za słaby team, za słaby team. <laughs> Kurde, nie, nie, nie. Ale kino padła, niedobrze. Niedobrze, ej się, kurde, na monolicie się zatrzymałem. Używanie Kazuhy jedynki. Próbuję tak po jak najmniejszej linii oporu przejść, nie? Też prawda. Buchanemu więcej staminy.
You are not welcome here.
Lightning, purify. Wind, hear me.
Laid bare.
Okej.
Go as one. Stand with me.
Transfixed, everlasting as the moon.
No trialowa, kurde, Arlecchino, no. Jakbym miał podać powód, dlaczego jest ciężko, to powiedziałbym, że trialowa Arlecchino jest tutaj niezłym powodem, nie? No i może niezbudowany iter.
Barbatos, guide us. Our bond is strong. This is where you fall. Overruled.
Disappear!
Goście, zjeżdżać.
Out of my way.
Okej, ale już idzie lepiej.
Witness my rise. Stand with me.
Okej, tam Jet sobie siedzi na tym. Czy on przestrzeli przez całą arenę? Jo! No nieźle.
Overruled.
Wow.
Full attention, did you? This is where you fall. Laid bare.
Dobra. Overloady po 15 tysięcy, bo Kuki ma dużo EM. Okej, no i się udało. Ej, nawet... Nie, nie będzie chyba gwiazdki, co?
Go with the wind!
Nie będzie chyba gwiazdki.
Our bond is strong.
Ale będzie... Ekstra punkty będą. Ekstra punkty są ważne, gwiazdka jest nieważna. Może tak powiem. Gwiazdka jest nieważna, ale punkty są ważne. Punkty potrzebne do przechodzenia, gwiazdka nie. To trzeba brać pod uwagę. Dobra, przeszedłem przez defense, także resztę już powinienem robić raczej prościej. Bufik za free. Oj, oj, oj. Nie, nie, nie. Champion random. A tutaj? Okej, dobra, wezmę to. Znaczy na to samo wychodzi, okej. Okay. Ej, nie mam dostępną jeszcze Kuki. Ej, no. No Hajtamik tutaj może wlecić.
How long will this require exactly?
Tutaj darmowe. 90 zamiast 80 to kosztuje. Okej, to wezmę to. Time Shining za 90. No spoko. Dobra, tu są roboty. Roboty i overloady. Let's go. W takim razie. Dobra, mam dużo postaci. Nie no, ten defense był taki chyba najgorszy, nie? Defense był najgorszy. Overloady chcecie. Czy ja to przejdę trailową Clorinde?
You asked! Loaded.
Lecimy.
Justice will prevail! Stop right there!
Okej. Potem zaczną się problemy, jak go nie ubiję na czas.
Loaded.
Ale nie powinno być problemów. Na czas bez gwiazdek. No i...
Hunt them down.
Co? Jaja se robisz? <laughs> Naprawdę? O sekundę, Hojo, o sekundę. O sekundę, Hojo. Wy se jaja robicie. O sekundę. O sekundę. Dawaj, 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 dawaj. No nie tankuj teraz.
Hunt them down.
No nie! Kurde! <laughs> O nie, no sekundę znowu! Bo gdyby tamten się nie oddalił wtedy, ale to jest... A, patrz, plan minimum nie wychodzi, no.
Drop your weapons! Barbatos, guide us. Loaded.
Najgorsze są te tutaj, kurde.
Justice will... Where evil lurks, shoot on sight.
O. Co?
Time for retribution!
O. Dawaj, dawaj, dawaj. No i Clorenda.
Go as one! Stop right there!
Dawaj, dawaj, dawaj.
Ready.
O.
Time to testify. Drop your weapons!
No teraz to można. Jak są obok siebie. Powiedzmy, że obok.
Verdict is...
Final warning! I swear by my sword!
Nie mam nic, okej, dobra.
Into the shadows.
No i bicie pojedyncze, bo są, kurde, jełopami.
Hunt them down.
Największymi.
Drop your weapons!
Okej, ten skoczył, bardzo dobrze.
Justice will...
Okej. Dobrze.
Stop right there!
Dobra, 2 sekundy. Dawaj, dawaj, dawaj. Jesteś.
Loaded.
Dobra. Mam. Plan minimum wykonany? Plan minimum wykonany.
Time to testify.
Jest! Zbiję tej na zmowe, kurwa. Trialowa postać, bezużyteczny Diluc, trochę dobrze zbudowana Jean i trialowa Chevreuse. Dobra. A teraz jeszcze Sara wychodzi, która jest tylko, żeby być postacią dobraną. <laughs> Dobra. Co to za bufiki? No dobra, to środkowe. No teraz overload. Attack increase after healing. Spoko. Dobra. Bosik. To co, bosik to Lyney, nie? Bosik to Lyney. Jest Lyney, jest impreza. I wywalę tych dwóch może, o. No, lepiej, żeby ją zużyć. Raidenki nie będzie bufować raczej. Dobra.
Everybody stand! Transfixed. Glory to the Shogun!
Ej, a nie overloaduj mnie ty.
Step right up.
O, jednego tylko zbiłem, niedobrze.
Here comes the finale.
No chwila, bo ja nie wiem, który jest który. Ej, niedobrze. Chwila.
I'm going in!
No, będzie przeszkadzać. No ulańcu jeden z Aha!
Show mustn't.
Ale od kiedy oni tyle ataków naraz robią? <laughs> Ej, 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 ej! A ile, od kiedy oni tyle ataków robią naraz, co? Dobra, nie kminie żadnego używania niczego innego.
A round of applause.
Od razu używam boosta. Się będę bawił z cymbałami. Im szybciej się ich zbija, tym lepiej.
Now disappear.
Aha, ten został. What?
I'm fine.
No kurde, ile tego napila. Ja dupia, 200 ataków chłop zużył, no nie mogę, no.
And voila!
And voila, się odnowił. Dobra, dwa macie loła.
Here comes the finale.
Elo. No, nie ma odnawiania się, ale nawalają strasznie dużo. Granie łucznikiem było nieprzyjemne. Okej. Mam cały team zbudowany. <laughs> Dużo do wyboru. Oj, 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 jak ja widzę tutaj. Co to jest? Czy to jest hydroziomek? Czy co to jest? To jest krajoziomek. Akt 7 i to easy już jestem na wykończeniu. Kurde, szkoda. Mogłem mocniejszych postaci używać, jak nie się męczyć. To my bad w sumie.
The wind knows me. Fallen leaves adorn my scatter.
Dobra, Alhaitamik. Ło, inna postać niż Pyro! Ło, kurde, w końcu. A to jest Raidenka pod EM, czy nie? Nie, 14 tysięcy bije, co tam jest? To jest Raidenka pod... Nie, no, z Homą jest to chyba nie pod EM.
Down.
Nie no dobra, za ile Raidenka uderzy bez buffowania takiego? 115 bez buffów, czyli moja na buffach tyle bije. No to ciekawa ogólnie bestia. No. Okej. I co? I boss fight, tak? Wszystko. Aha.
Armed and ready.
Dobra, lecę chyba. Znaczy niepotrzebnie sobie utrudniłem życie tak naprawdę, nie? Tam na tym Defenderze, nie? Teraz mam za duży wybór. <laughs> Mam za duży wybór. Mono Pyro Team, let's go.
Teamwork is
Aha, to sobie utrudniłem, mam pół HP teraz na wszystkich postaciach, jaka. Niezłe utrudnienie. Okej.
Let's get this show on the road.
Zaczynam od bursta nietypowo. Żeby zdodżować ataki. Oj!
Now disappear.
Nie, nie, nie. Nie robimy mi tak. Nie ginę tutaj. Byłoby bardzo śmiesznie, jakbym musiał to powtarzać, ale nie. Nie robimy takiego śmianka.
Here comes the finale.
Ło! Ej, ale że to tak szybko? <laughs> Ja na tym defensie siedziałem z 10 minut, nie? Już Auzia. XD. Będzie duży damage Lyney pewnie, z 200k jakieś uderzyłem nim. Także polecam się, jeżeli ktoś chce zagrać C6 Linim <laughs> w Abyssie. Napiszcie komentarz, dlaczego to ty chciałbyś zagrać Linim, który bije 250 tysięcy bez większego postaranka tak naprawdę. Napisz dlaczego, podaj swoje UID, a ja być może dodam cię do znajomych. Wonder tutaj na początku robię, bo większe lej wybrałem. <laughs> Clorinde tankowała. Ajajaj, to nie chyba Clorinde nie miała tego tankować. Wszystkich postaci wziąłem. Okej. Team, który zrobił najszybciej. Monolini, ciekawe. Ciekawe, ciekawostka. Supporting pożyczyłem sobie od Arin Raiden. Się przydała. Mogłem jej użyć po prostu, a nie oszczędzać. I tutaj lista wstydu, nie? <laughs> Lista wstydu. No tutaj ten team akt czwarty przekombinowany. Akt piąty przekombinowany, a reszta w normie. Także co? To był teatr na alcie. 10 minut. Przez ten defense. <laughs> Dobrze. Gwiazdki nieważne, ponieważ co? Ponieważ ważne są primogemy, które teraz odbiorę, chyba najprzyjemniejsza część. Przed pożegnaniem się odbiorę nagrody. Wszystkie.
Miły widok, nie? No, 8 na 8. 600 powracających, no i 1000, 1000, 1000 za przejście, tak po prostu. No i jeszcze achievementy oczywiście, to trzeba wyjść stąd. <laughs> Kurde, no ten teatr jest taki mierny, no. Co ja to w ogóle miałem? Ja jakąś patologię zrobiłem, co ma mój Diluc? No ciekawe, dlaczego miałem z nim problem grać? Bardzo ciekawe. A jeśli chodzi o achievementy teatrowe, Any difficulty, szósty, ósmy. Zaproś, przejdź i co tutaj? Complete entire performance, imagine on difficulty, select Mystery Cash. Nie wziąłem tego! Dobra, czyli trzeba tych efektów jeszcze dozbierać. Na rotację następną, do odbioru. A no i to jest ten. To mogę odebrać już teraz. Okej. I to wszystko z tego teatru. Dziękuję za oglądanie. No i co? Następny teatr za miesiąc, nie? <laughs> Także na razie.
Relax. <laughs>